Witam w kolejnej recenzji. Tym razem przedstawię mniejszy set serii LEGO Marvel o numerze 76140 Mech Ironmana. Konstrukcja od razu kojarzy się mi ze zbroją Hulkbuster, lecz oczywiście całość się od siebie mega różni. Jedyną wspólną rzeczą tych dwóch mechów jest kolorystyka. Zestaw składa się ze wcześniej wspomnianego mecha oraz minifigurki Ironmana. Zacznijmy od minifigurki. Jest to jeden z niewielu figów w mojej kolekcji przedstawiających postać z Marvela lub DC. Nadruki znajdują się na nogach, z przodu i tyłu torsu oraz dwustronne na główce. Minifigurka posiada trochę inną wersję hełmu, która chyba podoba mi się bardziej od tej starszej. Minifig dostał dwa identyczne akcesoria w formie energetycznych pięści. To tyle, jeżeli chodzi o tą część zestawu, która mi się zresztą bardzo podoba. Teraz przejdźmy do mecha. Mech jest utrzymany w kolorystyce kojarzonej z Iron Manem, czyli głównie złotej i czerwonej. Całość jest bardzo pozowalna. Ma stawy kulkowe w stopach, kolanach, w miejscu łączenia nóg z ciałem, w nadgarstkach, w miejscu, które uznaję chyba za łokcie i w miejscu łączenia rąk z ciałem. Myślę, że warto wspomnieć o tym, że obydwie dłonie posiadają po 4 ruchome palce. Właśnie. I tu jest pierwszy minus tej konstrukcji. Nie wiem, dlaczego projektanci LEGO zostawili ten wystający bolec z tej strony, skoro nie jest on tu potrzebny. Tym bardziej, że LEGO posiada takową część z bolcem tylko z jednej strony. Ale jak w ogóle tu włożyć do tego mecha minifigurkę? Jest to bardzo proste. Wystarczy odchylić tą oto część oraz wpiąć odpowiednie miejsce Ironmana. Ludzik trzyma się dobrze i raczej nie powinien wypaść. Ogólny wygląd mecha bardzo mi się podoba, z wyjątkiem jednego miejsca. O ile lubię działka ustawione na ramieniu, to to wygląda dla mnie źle, a wszystko przez tą wystającą część. Bez niej całość wygląda lepiej, ale wtedy nie można strzelać z tej wyrzutni, a same studowe groszki zaczynają się majtać w środku. Dobrze, ale jaka jest moja ostateczna ocena? Biorąc pod uwagę wszystkie minusy, ten zestaw otrzymuje ode mnie ocenę 9 na 10. Ale dlaczego aż tak wysoką, skoro były te dwa minusy? Wszystko przez cenę, która jak na set licencjonowany jest bardzo dobra. A set jak za tą cenę naprawdę ma sporą ilość fajnych elementów, jak minifigurka oraz dobrze pomimo wszystko zrobiony mech, pomimo tych dwóch mankamentów. To tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie, wyraźcie swoją opinię na temat tego zestawu w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, no i cześć.